Czy to już się zaczyna?
Podróż przez historię Teatru Ósmego Dnia, czyli przełom roku 2024 i 2025, który odznaczył się jego 60. jubileuszem. Spektakle nie tracą na aktualności, a zyskują nowe twarze. Sezon celebracji rozpoczął się pełną parą.
Ja nie pamiętam Poznania bez Teatru Ósmego Dnia. To miejsce legenda.
Jubileusz będzie trwać właściwie do sierpnia przyszłego roku i w każdym miesiącu będą kolejne, kolejne wydarzenia, które będą wokół tego jubileuszu gdzieś się koncentrowały.
Będziemy wydawać książkę Ewy Wójciak wspomnieniową, taką historię Teatru Ósmego Dnia z punktu widzenia kobiety. Będziemy odsłaniali mural Niny Budzyńskiej, która jest taką młodą poznańską artystką i ten mural jest bardzo szalony.
Mamy dzisiaj spotkanie z twórcami teatru, między innymi jest pierwszy kierownik teatru, pierwsi aktorzy, którzy te 60 lat temu występowali, nasi twórcy, którzy od 50 lat pracują dla Teatru Ósmego Dnia i zaprosiliśmy też wiele osób, które jakoś z teatrem były związane.
Teatr wywodzi się ze środowisk studenckich. Ma za sobą burzliwą historię i wiele niezwykłych przedstawień. Może się szczycić wychowaniem kilku pokoleń aktorów i reżyserów.
Pokrótce naprawdę trudno opowiedzieć 60 lat historii tego teatru.
Przyszliśmy na studia w 1964 roku, na pierwszy rok polonistyki. No, ja przedtem też tutaj w Poznaniu w teatrach różnych bywałem. No i Lech wiedział, nie, to przyszliśmy, no to co będziemy tu robić na tych studiach? No to wiesz co, założymy teatr. Zrobiliśmy pierwszy spektakl, z którego dzisiaj tu zaprezentowałem jeden z wierszy. Potem byliśmy na Festiwalu Teatrów Polski Północnej, dostaliśmy główną nagrodę.
Nagrody, które tutaj widzimy, przyznane są za działalność Teatru Ósmego Dnia, za spektakle, także za działalność społeczną. Jest kilka naprawdę bardzo ciekawych eksponatów, między innymi tutaj obok mnie stoi nagroda z festiwalu w Edynburgu. To jest najważniejszy festiwal teatralny w Europie.
Także teatr już wtedy miał jakąś rangę. Poszedłem już z tego teatru w 1969 roku.
I w momencie, kiedy Lech Raczak przejął kierowanie tą grupą, zmienił się troszeczkę profil I zainteresowania teatralne. Przestał to być teatr poezji, a zaczął być to teatr zajmujący się problematyką społeczną, polityczną.
Nic nie wiemy na pewno, ale wiemy, że Teatr Ósmego Dnia doczekał się grona wielbicieli i wiernych przyjaciół.
Wiele z tych osób znałam właśnie właściwie przez większość swojego życia.
I najbardziej dla nas wzruszające jest to spotkanie po prostu z przyjaciółmi, z ludźmi, z którymi od 60 lat kojarzy się Teatr Ósmego Dnia,
Stąd to moje dzisiejsze wzruszenie, też czuję się tutaj poniekąd jak w domu. Chodziłam tutaj na spektakle, był tematem naszych rozmów w domu, ale był tu również obecny w moim życiu zawodowym już jako polityczki, czyli jako nastolatka w szkole, jako aktywistka i jako polityczka miałam zawsze tutaj jakiś kawałek swojego miejsca.
bo też jesteśmy bardzo obecni tutaj w naszej przestrzeni gdzieś społecznej.
Gdy otworzyłam swoje pierwsze biuro poselskie, to było też w tym budynku, więc byliśmy przez poprzednie 4 lata, byliśmy też sąsiadami i to był też ten czas, kiedy Teatr Ósmego Dnia również udostępniał mi przestrzeń na spotkania z wyborcami, a dzisiaj to był ten taki czas, miałam przez chwilę poczucie, jakbym trochę cofnęła się w czasie do czasów właśnie szkolnych, licealnych, gdy miałam więcej czasu właśnie na sztukę, więcej czasu na teatr.
Tutaj z nimi się rzadko już tak spotykam, ale wielu właściwie z tamtego czasu nikt nie został.
Świetnie, kiedy przeszłość ma świetlaną przyszłość, a Teatr Ósmego Dnia zdecydowanie ona czeka.
Wrę morderstwami, krew śniegi rumieni.
Siódmego dnia Pan Bóg odpoczywał, a ósmego stworzył teatr, pisał Gałczyński, a historia pisze się na naszych oczach. Teatr Ósmego Dnia obchodzi swój sezon jubileuszowy. Jest to 60. rocznica funkcjonowania. Jest jednym z dwóch nieprzerwanie działających teatrów alternatywnych. Dla Flesza Natalia Polowy.